Mieliśmy dzisiaj grać z Pączkiem w coś innego. To... Tak, lekko widać to. E, ale przypomniało mi się, że najpierw trzeba załatwić sprawę tego pudła, bo już nawet Pączek nie chce na niego patrzeć i spada. E, I no i co? Ja obiecałem, że to rozdam komuś, nie? To nie jest puste pudło. Ono grzechocze, bo w środku jest insercik. I przy unboxingu skrzyni do Arnaka obiecałem, że rozdam. No to rozdam. Wpłynęło trochę tych zgłoszeń. Ja mam je tutaj wszystkie spisane na karteczce. I przysięgam, że to nie jest wszystko imię mojej żony na tych karteczkach. Eee, I co? Musimy to jakoś wylosować. I teraz tak. Nie wiem, czy wiecie, ale wszystkie y, takie konkursy w internecie, one są oszukane. I ludzie w internecie to oni po prostu te imiona to z kapelusza wyciągają. E, no, to ja też jestem w internecie, też tak muszę zrobić. Także mam kapelusz, wrzucam tam wszystkie kartki.
No mogłeś pokazać, że tam nic nie ma.
Są kartki, aha, nie było tam więcej, są tylko te, które ja wrzuciłem i wszystkie są żółte. I naprawdę nie są podgrzewane. E, Pączek zamiesza. E, cześć, stół sztabowy, już gratulujesz? Czekaj, jeszcze nie wylosowałem. E, wylosowałem jedną karteczkę i uwaga, insercik trafi do pietruszka, seler, ziemnia... A nie, to jest lista zakupów. Czekajcie, wezmę inną. E, insercik jedzie do kogoś, kto postanowił się e, zażartować, wpisując swój nick i, i nazywa się U K As Ash e, C Mer. A do tego jeszcze jest kod, jego PIN trzy pięć sześć jeden. E, także Łukasz, Łuka, Łukaszu Cejmerze, e, to jest twoje. Aha, żeby nie było, ja nie, nie ściemniam, no, to naprawdę jest tutaj napisane tak. trzy pięć sześć jeden. E, Łukasz, słuchaj, nie podawaj swojego pinu w internecie więcej. E, szybko zmień, bo ci, wiesz co, kartę ukradną. Pączek już się cieszy, że wygrał. Wii! <laughs> A Łukasz, ty napisz maila do nas najlepiej, nie? E, z tymi, z paczkomatami. Aha, bo ci paczkomatem to wyślę, nie przywiozę. I kuriera też nie będę zamawiał bez przesady, nie? I ten. E, Warboxik poleci do ciebie. Jak tylko przyślesz i ja, ja to czymś owinę jakąś taśmą sam przylepną, żeby się nie zgubiło, nie? Tu przykleiłem, że to ty. O. Gratuluję. E, miałeś dwanaście i pół procent szans na zwycięstwo. Nie, jedną siódmą, bo te zakupy jeszcze były. E, super.
A jak w ogóle <laughs> nie wiecie, o co chodzi, wy wszyscy pozostali poza Łukaszem, to, yy, to się tak zdarzyło, że rozdawaliśmy coś po raz pierwszy, ale może nie ostatni. Niedługo się zbliża yy, ten pół okrągłe pięćset yy, subów. Znaczy zbliża się już, a niedługo wybije. Yy, to może wtedy Mieszko coś rozda. <laughs> Dobra, dzięki. <laughs> Nara, pa. A jeszcze raz gratulacje, Łukasz.